Hej, witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj chciałem wam pokazać spodek kosmiczny Apollo jedenaście. Jak widzicie, to są pokazane wszystkie części, jakie w tym zestawie są. Tu jeden astronauta, jak widzicie, trzyma flagę, a tu jeden wspina się po drabinie spodka kosmicznego. Tu jak widzicie jest pokazane, że są jakby trzy części, że da się to od tego jakby odczepić, no ciężko tłumaczyć, bo oni są tutaj, że oni są tutaj i na początku startują, a w pewnym czasie to odpada, jak już zabraknie paliwa i, i potem już tylko tą częścią lecą, a tu jak widzicie jest na tym to czym się na tym stawia. Tu są pokazane wymiary, że ma dwadzieścia centymetrów w każdą stronę. Tutaj jest pokazane, jaka, ma, jaka jest misja. Ten zestaw ma numer jeden zero dwa sześć sześć. To jest pokazane, ile ma klocków, czyli ma klocków tysiąc osiemdziesiąt siedem. Tu z boku, jak widzicie, w pomniejszeniu jest ten obrazek, jakieś napisy. A tak z tyłu wygląda. Jest pokazane, co można. To jest pokazane, co można robić. Duży ludzik może sobie tak wstać. No nie wiem, o co w tym chodzi. Duże kamery, te kamery można wysuwać. Duże można wysuwać coś tam, nie wiem co to. A tu jest pokazane, że jeszcze to da się tak jakby odczepić jakby a i w tym zestawie jest takie coś, a tak wygląda na prawdziwo. Zanim e, nagraliśmy ten filmik, otworzyliśmy zestaw, no to przejdziemy do otworzenia zestawu. Instrukcja. Naklejki też są, ale my naklejek nie będziemy naklejać. Złożymy sobie z instrukcji komputera. Wyciągniemy woreczek. Jeden woreczek, drugi woreczek, trzeci woreczek, czwarty woreczek, piąty woreczek spadł i szósty woreczek, i siódmy woreczek, i ósmy woreczek, i dziewiąty woreczek. W środku już jest ni- nic nie ma.
Posegreguję wszystko numerkami. Już tyle zrobiłem. Trzeci. I to nie jest żaden woreczek, bo tu są tylko płytki. To jest woreczek czwarty. No i wszystko jest posegregowane. Takie są naklejki. A tak z tyłu wygląda instrukcja. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie, że jeśli Wam się podobał, żeby dać łapkę w górę. Pa, pa, oglądajcie więcej odcinków na kanale Adaś Plus.